Witam, witam wszystkich bardzo pan week, serdecznie. Witam uczniów naszej szkoły. Witam panią dyrektor, wmy, nauczycieli, panie rodziców, panie dbyt, kibiców, tych, którzy biorą udział w biegach. Wyja. Witam Do wszystkich bardzo serdecznie. serdecznie. Brawa. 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 Spotykamy się Spotykamy, tutaj, tutaj dzisiaj, bo niebawem, bo niebawem mamy jeden, jeden z najpiękniejszych dni w roku. Jaki to jest dzień? Dzień dziecka. Zgadza się. Dzień dziecka, który kalendarzowo wypada, kiedy? 1 czerwca. Świetnie. 1 czerwca. My już zaczynamy obchody dzisiaj. I słuchajcie, drogie dzieci, te małe, te trochę większe, te całkiem duże. Z okazji Waszego święta, w imieniu Pani Dyrektor, nauczycieli i pracowników obsługi, Życzymy wam spełnienia dziecięcych marzeń, uśmiechu i szczęścia. Życzymy, byście dostrzegali dobroć dnia codziennego i pielęgnowali w sobie dziecięcą radość i pasję. Niech każdy dzień będzie niezwykłą przygodą, pełną inspirujących wrażeń. Wszystkiego dobrego z okazji waszego święta. Kontynuację jednej uroczystości. Wczoraj żeśmy rozpoczęli w szkole. I co to jest? Super. Obchodzimy dzisiaj Dzień Patrona naszej szkoły Jana Kochanowskiego. I słuchajcie, z tych dwóch okazji dzisiaj jest nasze spotkanie. Pushing our limits crescendo David. City lights are blazing. Every heartbeat, every moment is amazing. Run it up, feel the rhythm, feel the beat. Pavement underfoot, our victory's so sweet. Run it up, the air is electric, pushing our limits. Hear the echoes of our footsteps in the city's crescendo Running now, every step I'm is a creation Running up, we all run deep to and, my heart through the sea, air crystals can stream Together we conquer our spirit, never slumbers باستان Pushing our limits feeling shando oh. Our spirit never slumbers.